Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z serii książki z Baldur's Gate 3. Jeżeli podoba Wam się seria, nie zapomnijcie subskrybować kanału. A teraz przejdźmy sobie już do dzisiejszej książki. Przywódcy Zhentarimów. Zobaczmy, co jest w opisie. Podniszczony rękopis zapisany inkaustem o różnych kolorach i przez różne osoby. Treść prawdopodobnie jest kontynuacją wcześniejszego opracowania. I w środku. Fragment metatekstu odbicia autorstwa Józefy Elgin, uczonej ekskomunikowanej przez Kościół Deneira za heretyckie próby zrekonstruowania metatekstu stworzonej przez jej boga kroniki zapomnianej i ukrytej wiedzy. Już kiedyś mieliśmy też książkę tak samo rozpoczętą. I czytajmy sobie dalej. Pomimo stanowczych sprzeciwów ze strony Banenitów, nie trudno jest dostrzec echo banenickiej filozofii we współczesnych działaniach Zhentarimów, zorganizowanych w ścisłą wojskową hierarchię, w której cała władza ma swoje źródło na szczycie. Tożsamość osoby, która obecnie zajmuje to miejsce, jest przedmiotem spekulacji, ponieważ sądzono, że przywódcy Czarnej Dłoni zginęli pod gruzami swojej kwatery głównej w twierdzy Zhentil w roku 1383 według Rachuby Dolin. W następnych dekadach władza nad Zhentarimami zaczęła konsolidować się w leżącej daleko na południu mrocznej twierdzy. Centralna postać tych wydarzeń to Peregost, tajemnicza postać w zbroi, której przypisywane jest niemalże samodzielne odbudowanie Zhentarimów. Ktokolwiek stoi obecnie na czele, nie ulega wątpliwości, że Zhentarimowie nie porzucili planów zdobycia światowej dominacji, a jedynie zmienili swoje podejście. O ile niegdyś skupiali się na działalności wywrotowej i podboju narodów, o tyle obecnie sieć koncentruje się przede wszystkim na umacnianiu swojej kontroli nad rynkiem, co daje im władzę przekraczającą granice, które znacznie trudniej byłoby im sforsować bardziej konwencjonalnymi metodami. No, trzeba przyznać, że pomysłowi są. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym filmiku.